Siemanko, tutaj znowu Master. To już nasz trzeci e, audiolog, ale nie o tym dzisiaj. Dzisiaj dosyć kontrowersyjny temat, taki akurat na dzisiaj, dwudziestego pierwszego grudzień dwa tysiące dwunasty rok, e, rzekomy koniec świata. <laughs> E, chciałem wiedzieć, co wy o tym sądzicie, jakie są wasze przekonania. Nie chodzi mi tutaj o poglądy religijne, żebyście się mi spowiadali, tak? Nie, nie, nie o to chodzi. Chciałem po prostu wiedzieć, jak wy to odbieracie, to co się teraz dzieje, jaka jest wokół tego panika, niby co Ameryka robi, jak budują schrony. Dla mnie to jest na przykład śmieszne bardzo i nawet nie śmieszne, to jest już takie no, żałosne, to jest po prostu, powiedzmy to wprost, no <clears throat> ja jestem na przykład osobą wierzącą i no jakoś nie wyczekuję tego końca świata, chcę się cieszyć życiem i tym, co jest teraz, a nie martwić się na przykład, że już mnie za dwa dni nie będzie, bo yy, Majowie, którzy tak naprawdę nie przepowiedzieli tego, że będzie koniec świata, tylko sobie to ubzdurało yy, teraźniejsze społeczeństwo i pseudofachowcy, że będzie koniec świata właśnie teraz i podobno już w historii Ziemi ten koniec świata był yy, przepowiadany już około stu razy, tak? Dobrze to się stu razy, tak, i ten. No, <laughs> nie wiem, ja w swoim życiu chyba już przeżyłem cztery lub trzy, nie pamiętam już dokładnie. W każdym razie nadal żyję, nadal jestem, nadal nagrywam i myślę, że, znaczy <laughs> wiem na pewno, nie, dobra, jak mówiłem, yy, jestem osobą wierzącą, więc nie wiem na pewno, czy to będzie akurat dwudziestego pierwszego, ale <laughs> no, no raczej nie. To znaczy nie zapeszajmy, wiadomo, tam się już przygotowują schrony pobudowane, wszystko nagromadzone, dajmy im szansę, niech się im to na coś przyda. Ale tak jak mówiłem, <laughs> napiszcie w komentarzach, co wy o tym sądzicie. To był taki krótki audiolog. Następny ogarniemy jakiś konkretniejszy temat. Ja się żegnam. Piszcie tam, co sądzicie. Pamiętajcie o łapkach w górę, bo to motywuje. <laughs> To był Master. Siemanko, cześć.